Witam Was, z tej strony Remi, firma RICAR, przyczepy kempingowe. Hobby 460, 2007 rok, wyposażone w napęd Reicha Mover i przedsionek Isabella. Nie pamiętam dokładnie jaki model, ale postarałem się go Wam pokazać. Jak wygląda z zewnątrz? Ocencie sami. Uważam, że jest bardzo, bardzo ładna. Wszystkie plastiki, lampy, okna bez skazy. Rzućmy sobie okiem. A, tu ma jakieś naklejki. Jeden właściciel od nowości tej przyczepy. Tego nie powiedziałem. Przyczepa jest sprowadzona z Danii. Mamy na nią już komplet dokumentów do rejestracji w Polsce. Od nas dostajecie jeszcze do tego fakturę zakupową na pełną wartość. Na fakturze oczywiście jest zapis o 12-miesięcznej gwarancji. Gwarancja dotyczy całej przyczepy, czyli zarówno jej szczelności, jak i sprawności wszystkich urządzeń, które są na jej wyposażeniu. Zanim wejdę do środka, pokażę Wam tutaj jeszcze dywaniki. Trochę już nanieśliśmy piachu z dworu, ale oryginalna podłoga wygląda tak. Dywaniki są akcesoryjne. I już pokazuję Wam dokładnie, jak wygląda w środku. W środku jest naprawdę przepiękna. Jest bardzo zadbana, a zaraz Wam pokażę, skąd taka ocena. Sporo lampek, to jak w hobby. W oknie mamy, w dachu mamy duże okno. To, czy jest sucho, czy są plamy, jakby nie będę tego rozdrapywał, bo tu nie ma o tym mowy, więc musicie mi zaufać, przyjedziecie, ocenicie sami. Nie ma najmniejszego zacieku. Wszystkie płyty są czyste, całe, nie ma żadnych przykrych zapachów. Pod tym względem przyczepa jest naprawdę doskonale utrzymana. Stolik, takie szczegóły, kanapy. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. W oknach oczywiście są żaluzje typu kombi, czyli przeciwsłoneczne moskitery. Tu sobie zajrzymy chociaż pod ten jeden fotel. Tak wygląda pod wszystkimi.
No i kuchnia. Myślę, że jeśli chodzi o salon, zajrzyjmy sobie jeszcze tu do tych szafek, bo to też jest ważne, jak wyglądają te wszystkie połączenia. Sufit, ściana. Zobaczymy sobie jeszcze w narożnik za siedziskiem. Zapomniałbym tam zajrzeć, ale to też jest bardzo, bardzo ważne. Wszędzie jest tak samo, nie będę kopał w całej przyczepie, żeby Wam to pokazywać. Na przykładzie tego musicie mi zaufać, że wszędzie wygląda tak samo. Tu mamy już kuchnię. Dobra, jeszcze zajrzymy do tych szafek. Firanki do przedsionka. Tu mamy taką szafkę wyszkloną. Tu już są szafki typowe, kuchenne. Ona nie jest wygięta, tylko jest po prostu tak wycięta z uwagi na to, że te szafki też mają taki kształt. Od dołu to fajnie widać. W kuchni mamy <clears throat> żaluzję. Też kombi, czyli moskitiera przeciwsłoneczna. Blat kuchenny wygląda tak. Tu też nie ma mowy o jakichś zaciekach czy coś takiego. Kuchenka trzypalnikowa. Zmywak. Ta szafka jest oczywiście obracana. Oj, jedną ręką trudno będzie, ale poszło nie w tą stronę. To jest stolik na telewizor, to można obrócić w jedną i w drugą stronę, po to, żeby można było albo telewizor oglądać, albo sięgać do tych kieliszków. Dobra, ta blokada skoczyła, zaraz też tym się zajmę. Dalej. Tu już mamy z przodu, a zanim jeszcze tam dojdziemy, to jest piecyk, kuchenka, piecyk do ogrzewania, oczywiście z rozprowadzeniem ciepła po całej przyczepie. No i duża szafa. Te wyjście anteny czy kominka, jak widzicie, jest tak, jak być powinno. No i dalej sypialnia. Tu też się na chwilę zatrzymiemy, bo hobby ma to do siebie, że w tej części sypialni często tam są z tym parapetem już różne przygody. Pokażę Wam, jak wygląda to tutaj. Zanim tam dojdziemy, to na chwilę zatrzymiemy się tutaj przy tej części jeszcze. Tak wygląda umywalka.
A za tymi drzwiami mamy już WC i prysznic. Musimy też jeszcze tylko zawiesić kotarę. Jej niestety przyjechała bez niej, ale ona jest konieczna do tego, żeby można było korzystać z prysznica. I tak jak widzicie, brodzik nie jest nigdzie popękany, nie jest uszkodzony. Więc będzie spełniał swoją funkcję tak, jak powinien. No i tu już mamy łóżko małżeńskie. Tak wygląda do góry. To znowu połączenie wszystkich ściany z sufitem. Tam pewnie nie uda nam się, chociaż nie, jest widać. Bezpiecznie, bez zacieków. Jeśli chodzi o samo łóżko, zobaczmy sobie materac. Nie ma żadnych plam, jest czysty. On jest jakby zbudowany z dwóch elementów, bo ta część jest otwierana. O, muszę sobie pomóc drugą ręką, przepraszam. I tu już mamy przedsionek, akumulator, który jest konieczny do obsługi napędu, podgrzewacz do wody, przednia ściana, nie wiem, na ile mi się tu uda pokazać, ale tam też jest wszędzie bezpiecznie. Przedsionek Isabella. I tu na krótko zatrzymamy się jeszcze przy tej przedniej ścianie. Przy okazji zapalimy światełko. Parapet solidny, nigdzie nie jest miękko, nic nie pływa. Tutaj będzie spokój na lata z tą przyczepą. Tu już taka płyta, taka, która jest podobna do mebli, ale tu też wszędzie jest. Jest bezpiecznie, jest ok. Tutaj tej szczelina też jest taka, jak powinna być, bo ona też jest bardzo ważna. Świadczy o tym, czy przyczepa ma jakiś spory przebieg, czy też nie. Tu mamy jeszcze okno. Oczywiście uchylane z moskitierą, żaluzją przeciwsłoneczną. No i co? To chyba wszystko. Osoby zainteresowane proszę o kontakt pod numerem telefonu 608 400 830 608 400 830. Jeszcze raz przypomnę, Hobby 460, 1300 kg dopuszczalnej masy całkowitej, napęd RICAR, czyli mover, przedsionek Isabella. Przyczepa z 2007 roku w stanie takim, jak widzicie sami. Mam nadzieję, że udało mi się Wam pokazać. A, jeszcze nie zajrzeliśmy tutaj.
Że jest bardzo ładna. Na pewno wymaga jakiejś takiej już ręki do tego, żeby ją solidnie posprzątać. Natomiast nie ma żadnych ukrytych wad, nie ma tutaj żadnych niespodzianek. Jak widzicie, te szafki wszystko też bardzo fajnie licują. Ok, to już wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia. Pozdrawiam.